Witam Cię na moim kanale. Nazywam się Weronika Terno-Jeleńska i jestem nauczycielem języka polskiego jako obcego, certyfikowanym egzaminatorem TELC oraz egzaminatorem podczas państwowego egzaminu certyfikatowego z języka polskiego jako obcego. W dzisiejszym odcinku drugi moduł egzaminu TELC, a więc rozumienie tekstu pisanego. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie egzaminu TELC. I w dzisiejszym odcinku omówimy sobie drugą część egzaminu pisemnego, a więc to jest część, która nazywa się rozumienie tekstu pisanego. Na tą część mają Państwo 40 minut i tutaj w tej części będę omawiała krok po kroku, jak wykonujemy konkretne zadania. Oczywiście jeszcze raz przypominam, że taki arkusz testowy, arkusz próbny znajduje się na oficjalnej stronie TELC i znajdą Państwo link do pobrania tego arkusza w opisie pod tym filmikiem. No więc przechodzimy do strony 10 na arkuszu i tam czeka nas pierwsze zadanie, czyli część pierwsza. Tutaj mamy do zapoznania się, do przeczytania 6 tematów. Tak naprawdę jest to 6 takich nagłówków, tematów głównych, które służą do tego, aby przyporządkować je do odpowiednich wiadomości e-mail. Czyli czytają Państwo te nagłówki, następnie czytają Państwo maile i dopasowują najlepszą odpowiedź spośród podanych. Czyli to jest pierwsze zadanie. Trzeba dopasować z odpowiedzi A do F odpowiedni temat do maili 24-27. I oczywiście przenieść te odpowiedzi na kartę odpowiedzi, bo tak jak ciągle przypominam, bez przeniesienia odpowiedzi na kartę odpowiedzi taka odpowiedź jest nieważna, ponieważ zaznaczanie w arkuszu nam nie wystarczy. No dobrze, a więc strona 12 i to jest zadanie drugie. I to jest takie bardzo osobliwe zadanie na tym egzaminie, dlatego że mamy tutaj pewne wypowiedzi z forum internetowego, po czym mamy niżej na stronie 13 pewne odpowiedzi. I z pozoru jest to bardzo analogiczne zadanie, ponieważ musimy te pytania dopasować do tych odpowiedzi, ale tu jest mała uwaga. Jest to takie zadanie, w którym na jedno pytanie nie znajdą Państwo w ogóle odpowiedzi. I to właśnie w tym miejscu na arkuszu odpowiedzi trzeba będzie przy jednym z tych zadań, czyli przy pozycji 28, 29, 30, 31 lub 32 postawić X. Czyli jeszcze raz, żeby to było zrozumiałe, w tym zadaniu w części drugiej do jednego z tych pytań z forum internetowego nie znajdą Państwo poprawnej odpowiedzi. I to właśnie wtedy przy tym pytaniu proszę na karcie odpowiedzi postawić X. Czyli nie stawiamy X przy wszystkich odpowiedziach, a tylko przy tej, na której uważamy, że tej poprawnej odpowiedzi nie ma. I to jest właśnie zadanie drugie, w sumie analogiczne, ale jednak tutaj z tym X-em musimy być ostrożni. Strona 14 arkusza i zadanie trzecie, czyli część trzecia. To jest takie zadanie, w którym czytamy tekst i do tekstu mamy dwa zadania i wybieramy z odpowiedzi A, B lub C. I później mamy tekst drugi na stronie 15. Analogicznie wybieramy z A, B, C, D poprawną odpowiedź i czeka na nas jeszcze tekst trzeci. Czyli w sumie w części trzeciej, w zadaniu trzecim trzy teksty, do których dobieramy odpowiedzi. Teraz strona 17 to jest część czwarta, czyli zadanie czwarte, ostatnie zadanie z tej części rozumienie tekstu pisanego. Tutaj mamy również teksty do przeczytania, ale w tym zadaniu już nie zaznaczamy odpowiedzi A, B, C, D, tylko naszym zadaniem jest zaznaczenie prawda lub fałsz. Czyli zapoznajemy się z tekstem i wybieramy, czy poniższe zdania są prawdziwe, zgodne z prawdą, czyli zgodne z tym tekstem, czy fałszywe. No i tym kończy się ta część. Jeszcze raz przypomnę, że mają Państwo na nią 40 minut, 40 minut na wypełnienie zadań, na przeniesienie odpowiedzi na kartę odpowiedzi. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym omówimy kolejną część, czyli elementy języka. Dziękuję i do zobaczenia.